Cześć, witajcie. Dzisiaj opowiemy Wam trochę o naszym produkcie, który nazywa się Moorgold. Moorgold jest to ziemia humusowa z torfem, który zawiera kwasy humusowe, które oczyszcza bardzo dobrze jelita z resztek karmy, wspomaga system trawienny i pracę kosmków jelitowych, czyli pozwala na lepsze wydalanie z organizmu na przykład niestrawionej karmy, czy też substancji, które nie są już potrzebne. Moorgold jest w formie takiej galaretki żelu, a zatem bardzo dobrze łączy się ze wszelkimi innymi proszkami. Jest bardzo dobrym łącznikiem, który można podawać nawet do pięciu czy do sześciu razy w tygodniu. Moorgold podajemy, tak jak powiedziałam, łącząc z innymi produktami. Można podać również w przypadku biegunki, bo po, po dwóch bądź nawet trzech podaniach widać efekty. Kał jest bardziej zwięzły, biegunka ustępuje.
W naszej hodowli stosowany jest zwykle poza, poza sezonem lotowym. W sezonie lotowym jedynie po jakichś bardzo ciężkich, wymagających lotach w poniedziałek na karmę razem z Immunboosterem i Entrobakiem. Natomiast zwykle podajemy go dużo w rozpłodzie. U gołębi po sezonie na jesień, kiedy ten system immunologiczny jest mocno osłabiony, przy okresie pierzenia, kiedy gołębie są troszeczkę słabsze, są brzydkie pogody, łatwo jakieś tam rozwolnienia kału i tak dalej. Wtedy jest bardzo często z Immunboosterem łączony. Młodym gołębiom po odsadzeniu, jak tylko się nauczą dobrze pobierać karmę, chętnie jedzą, to wtedy też zaczynamy podawać i naprawdę przy tam początkowych stadiach odstawienia młodych od, od rodziców naprawdę przez około tam dwa trzy tygodnie to co drugi dzień praktycznie podaje, podajemy, a nieraz nawet kilka dni z rzędu razem z Immunboosterem, Krautermixem. Fajnie wspomaga pierzenie, wiąże kał, zatrzymuje trochę bardziej wodę w organizmie. Także naprawdę produkt warty odnotowania w swoim planie takim naszym zdaniem posezonowym, tak żeby nie robić kuracji, nie obciążać tego organizmu, tylko właśnie wspomagać tą pracę jelit, system odpornościowy, pierzenie i ogólne zdrowie i samopoczucie gołębi w sposób naturalny.